Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, największe zło tego świata to ci wszyscy vlogerzy, influencerzy, publicyści, niepokorni, niezależni, społeczni, obywatelscy i inni dziennikarze, którzy non-stop kłamią, wymyślają jakieś bzdury, opowiadają niestworzone historie, jeszcze zarabiają na tym ciężkie pieniądze. Wczoraj widziałem i słyszałem takiego frajera, który siedzi przy kominku i coś tam gdera, że już jesień, że koniec, że on się musi przenosić, bo nie da się na zewnątrz wytrzymać, że przepadła złota polska jesień. No, a ja dzisiaj, proszę Państwa, jak widzicie, siedzę sobie w samym centrum polskiej złotej jesieni, przed malowniczą chałupą w Biskupinie drewnianą, na tle drzewna rosnącego. Słońce mi świeci w oczy, także ledwo co widzę i muszę mrużyć. I taka jest prawda, takie są fakty. Frajerze sprzed kominka. Proszę Państwa, nie wierzcie nikomu, nie wierzcie w nic, patrzcie na fakty i wyciągajcie wnioski. A wstępne fakty do dzisiejszego odcinka są takie, że wziął i przepadł Niedzielski, nasz ulubiony minister zdrowia. A konfiguracja Niedzielski minister zdrowia to śni mi się po nocach, bo to tak pasuje do siebie jak kij, nie powiem do czego. Proszę Państwa, Niedzielski wziął i znikł. I to nie jest zniknięcie na dzień, dwa, tydzień, ale jak widzimy, czy raczej nie widzimy i nie słyszymy, to jest zniknięcie na kilka miesięcy. Ostatni raz, kiedy Państwo widzieliście Niedzielskiego? No ja ostatni raz widziałem przy okazji czwartej dawki, która zakończyła się kompletną porażką i od tamtego czasu kompletny spokój, proszę Państwa. No i należałoby się zastanowić, dlaczego on zniknął, czy to nie jest przypadkiem jakaś cisza przed burzą. Żeby sobie odpowiedzieć uczciwie na to pytanie, proszę Państwa, to trzeba zajrzeć w papiery. Trzeba zajrzeć do życiorysów tego, no tutaj słowo karierowicz pasuje idealnie, nie jest to żadna inwektywa, żadna obelga, żadne wyzwisko, przezwisko czy insza inszość nieprzyjemna, tylko jest to, proszę Państwa, po prostu oddanie sedna sprawy. Pan Karierowicz Niedzielski zaczynał swoją karierę, aż zajrzałem do Biblii wszystkich dziennikarzy, czyli do Wikipedii. W 96 roku, zresztą gdzieś to szczegółowo opisałem również tym razem na portalu Kontrowersje, bo ja już jestem człowiek tysiąca zajęć i kontrowersje, i patrzymy, i vlogi, i Twittery, i Facebooki, co nie wiem tam jeszcze, no z czego się trzeba żyć, na ten kieliszek chleba zapracować. Tak czy siak, proszę Państwa, opisałem to na portalu Kontrowersje, jego kariera zaczęła się w 96 roku i zaczynał Wtedy w jakimś tam departamencie związanym z ministrem finansów, a były to rządy, młodszym podpowiem, starsi może pamiętają, niejakiego Cimoszewicza, ubezpiecz się, Włodzimierza. To był 96 rok i nieprzerwanie od 96 roku ten człowiek, proszę Państwa, utrzymuje się na powierzchni. No wiecie, co się działo od 96 roku do 2020 roku. No mieliśmy wszelkie możliwe opcje u sterów władzy, bo mieliśmy i <coughs> przepraszam, wspomnianego Cimoszewicza, i Millera, i Buzka z Balcerowiczem w ramach AWS-u, i Kaczyńskiego pierwszego z Giertychem i Samoobroną, i mieliśmy Tuska pierwszego, miejmy nadzieję, że ostatniego z Pawlakiem, nie pierwszym, bo to już w którymś rządzie PSL brał udział. No i w końcu mieliśmy dwie kadencje PiSu u władzy. I we wszystkich tych konfiguracjach, proszę Państwa, ten człowiek nie tylko utrzymał się na powierzchni, ale co kadencję piął się po drabinach kariery, bo zaczynał jako tam jakiś oczywiście doradca, podsekretarz, później coś przynieś, podaj, pozamiataj. No a nagle został, proszę Państwa, nie wiem, czy tej kolejność zachowam, ale wydaje mi się, że tak, najpierw został szefem ZUS, a później został szefem NSZ-u i po tym jak zdymisjonował, nie, nawet nie zdymisjonowano, ale on się sam chyba podał do dymisji, zrezygnował z urzędu Łukasz Szumowski, też jeden z naszych ulubieńców, przyznacie Państwo, to został ministrem zdrowia. No to proszę Państwa, jak już znamy życiorys i karierę karierowicza Adama Niedzielskiego, to chyba łatwo nam odpowiedzieć na pytanie, dlaczego on wziął i znikł. No wziął i znikł, ponieważ dzieją się rzeczy, po pierwsze, narobił rzeczy tragicznych, to dosłownie tragicznych. Po drugie, wokół koalicji rządzącej dzieją się takie rzeczy, jakie się dzieją, lecą głowy. No, druga twarz związana z całym tym nieszczęsnym pomorem, czyli Dworczyk, już poleciał, niby wrócił jakimiś tylnymi drzwiami, ale to już nie jest ten sam Dworczyk. Mówiło się o tym, że Niedzielski to będzie jedna z bardziej spektakularnych dymisji, ponieważ z takim bagażem, z takim garbem to PiS w ogóle nie ma co się w kampanii wyborczej pokazywać, a jeszcze nie daj Boże, jak zostanie odpalona jakaś tam 58. fala, bo kto to liczy, no to już w ogóle. Proszę Państwa, jakaś próba zatarcia wszystkich śmiertelnych grzechów Niedzielskiego w jego osobistym wykonaniu polegała na tym, że zamiast strony Eliksirujemy się założył stronę Warto Wiedzieć, zdaje się, czy coś takiego, która to strona Nie cieszyła się żadnym zainteresowaniem, nawet się śmiać ludzie z tego za bardzo nie chcieli, no ale to był taki zwrot z akcji, który sam Niedzielski dość mocno podkreślał, że nie będzie już żadnego przymuszania, zmuszania, że my postawimy na tłumaczenie i wyjaśnianie, a kwestię eliksiryzacji pozostawimy do całkowitej dobrowolności i wolności poszczególnych obywateli i obywatelek. To się, proszę Państwa, spotkało z takimi samymi komentarzami, jakby Niedzielski ogłaszał tam zamykanie lasów. No i on zrozumiał. On zrozumiał, że jest typem spalonym i cokolwiek by nie powiedział, że sama jego obecność, same pokazanie twarzy, już nie wspominając o wypowiedzeniu jakiegokolwiek słowa, to może być dzień dobry albo ładną mamy dzisiaj pogodę, no to i tak będzie musiał wyłączać komentarze na portalu Twitter, bo inaczej usłyszy o sobie to, co nawet jak wyłączy, to i tak usłyszy, bo oczywiście ludzie potrafią to obejść. Cała tajemnica zniknięcia Adama Niedzielskiego polega, proszę Państwa, na tym, że to jest Adam Niedzielski. Adam Niedzielski, który doskonale wie, kiedy zniknąć i kiedy się pojawić, który doskonale wie, jak utrzymać się na powierzchni, który doskonale wie, czym jest polityka, w jaki sposób się tą politykę uprawia. Państwo myślicie, że to, co mówię, jest herezją, że to jest jakaś niedorzeczność. W końcu mówimy o człowieku, który się musi chować jako minister zdrowia przed społeczeństwem. Takim jest wybitnym politykiem. Proszę Państwa, to jedno z drugim nie ma wiele wspólnego. To, że on jest politykiem znienawidzonym przez społeczeństwo, to nie znaczy, że on nie jest politykiem dobrym. Gdyby nie był politykiem dobrym, to by od 96 roku nie był na garnuszku nas wszystkich, czyli podatników, i nie żył sobie doskonale, jeszcze awansował w dowolne sposoby. Myślicie, proszę Państwa, że na wypadek zmiany władzy, czyli gdyby, nie daj Boże, Tusk przejął władzę, chociaż ja też z tego powodu jakoś specjalnie płakał nie będę, poradziliśmy sobie ze wszystkimi kolejnymi władzami, to i poradzimy sobie z powtórką z Tuska, której zresztą bym, proszę Państwa, nie chciał i mówię to uczciwie. No to myślicie, proszę Państwa, że ktoś taki jak Adam Niedzielski będzie wrogiem numer jeden tego rządu? No z tego, co ja pamiętam, to był jeden z bardziej ukochanych przez opozycję i media związane z opozycją ministrów. Także ten karierowicz i bardzo dobry polityk, bardzo dobry dla siebie przede wszystkim, znajdzie swoje właściwe miejsce i dlatego obrał teraz taką, a nie inną technikę. No, posługując się tym jego bełkotliwym stylem wypowiedzi technokratycznym, a to jest nawet nie technokratyzm, to jest jakaś nowomowa, Bóg wie, połączenie, ja wiem czego, jakiegoś biurokratycznego języka właśnie z językiem urzędowo-technicznym, to posługując się tym jego bełkotliwym stylem, to on się w tej chwili resetuje, proszę Państwa. On wymazuje pamięć. Wymazuje pamięć przede wszystkim społeczeństwa, ale wymazuje też pamięć otoczenia politycznego, tak aby w razie czego mógł się przesiąść z jednej łódki do drugiej. On się, <coughs> przepraszam, on się nie pokazuje w tej chwili dlatego, żeby spektakularnie nie wylecieć z rządu, a nawet jakby spektakularnie z rządu wyleciał, no to Państwo też doskonale rozumiecie, jak to działa. To że wyleciał z rządu PiS, to jest bardzo dobra nobilitacja do tego, żeby się pojawić w rządzie, czy w ZUS-ie, czy w NFZ-ie pod szyldem PO Tuska, czy jakimkolwiek innym konkurencyjnym dla PiSu ugrupowaniem politycznym. Także ten cwaniak, ten karierowicz, odpowiedzialny za jedną z większych tragedii w Polsce, w historii powojennej, i tego się naprawdę, proszę Państwa, nie boję powiedzieć, to nie jest żaden populizm, kto tak uważa, to ja go nie uważam. Ten człowiek, który doprowadził, był współodpowiedzialnym za jedną z większych w Polsce tragedii, no on spadnie na cztery łapy. Dlatego się teraz chował, żeby na tych czterech łapach znowu połapać parę szczebelków i usiąść na właściwym stołku. Tacy ludzie praktycznie, proszę Państwa, są niezatapialni, bo oni się starają nie narażać nikomu. On przez jakiś czas próbował walczyć, próbował podejmować walkę, ale to też we własnym interesie, po to, żeby się utrzymać na stołku, i tam wygrażał publicznie między wierszami, że on swoje wie i że swoje może powiedzieć szerzej. I na jakiś czas Niedzielskiemu PiS dał spokój i całe te centrum z Nowogrodzkiej, bo wiedzieli, że lepiej mieć takiego w namiocie niż no, idąc za klasykiem, żeby on poza namiot wyszedł i do tego namiotu sikał. To on też ten etap przeskoczył tylko i właśnie pod własne interesy. A teraz się wycofał i czeka. Czeka na rozwój wypadków, no bo to nie jest szczęśliwy okres dla ministra zdrowia, gdy zacznie się znowu sezon infekcyjny i nałożą się na to wszystkie kłopoty, które ze służbą zdrowia, których on w większości jest też autorem albo co najmniej współautorem. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Czasami się ludzie irytują, kiedy opowiadam o polityce w taki właśnie sposób, jak ta polityka wygląda, czyli brutalny, cyniczny, bezwzględny. To moje ulubione porównanie do pokera polityki. No to tutaj mamy do czynienia właśnie z takim graczem, proszę Państwa. Przy całej antypatii dla tego człowieka, no trzeba powiedzieć, że jedno opanował do perfekcji, czyli dbanie o własny tyłek i stołek, na którym ten tyłek może posadzić. To jest cały pan minister zdrowia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.